Tada! Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Dziś piękna dostawa najnowszego serwetkowego Mercedesa firmy IHR. Nowy katalog 2020, przyszłoroczne, trochę wiosny, trochę kwiatów, trochę Wielkanocy, ale ładnej. No i cóż, jako pierwszy na świecie prezentuję, pokazuję część już nowego katalogu firmy IHR. Oczywiście, tak jak to bywa w programach kulinarnych, Kuchniach pełnych niespodzianek, my również mamy przygotowany nasz magiczny kufer. Tadam! I cóż tutaj magicznego w nim mamy? Mamy magiczne serwetki. Tylko teraz nie wiem, jak to Państwu pokazać. Może po kolei. Powiem, że jestem bardzo zadowolony. Już a jak oglądałem katalog papierowy, to już mi się oczka świeciły do tych nowych wzorów, bo muszę przyznać, że IHR powalił konkurencję na kolana. W przyszłym roku to oni będą dzierżyć berło serwetkowego króla. Także gratuluję, bo naprawdę jest czym wybierać. Są fantastyczne wzory. No i co? No już pokazuję pierwsze, bo już się nie mogę doczekać. Pierwsze dostawy 2020. Piękny ptaszek z... Co to za kwiatek jest? Kolejny pomysł Anity Jaram. Tym razem misio. Cóż my tu mamy? Przepiękne, malowane akwarelowe maki. Cóż dalej? Fantastyczna świnka kolorowa. Świnka szczęśliwa z koniczynką. Piękna, cudowna, malarska magnolia. Tutaj mamy troszeczkę, na dworze już jest zimno, a tu proszę mamy pierwsze promyki wiosny. Piękne krokusy. Jak mamy wiosnę, to i bardzo proszę, tulipaniki, też fajne malowane, fajny pomysł w ogóle na tą serwetkę. Cóż tu jeszcze mamy? No to przejdźmy może do różyczek. Pach. Super. Myślę, że ten wzór będzie się cieszył dużym powodzeniem.
Takie fajne, na staro robione. To jest też taka jakby podgrupa serwetek, to jest Emma Bridgewater i ona też robi takie bardzo, bardzo specyficzne serwetki. Niestety u nas nie cieszą się zbyt dużym powodzeniem. Może przez jakąś taką wymyślność. Proszę bardzo, rowerek z lawendą. <clears throat> Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Aha, fajne, bardzo fajne, delikatne, na białym, także stworzone po prostu dla rękodzielników. Kolejne fajne, polne, bardzo wyraziste maczki. Kolejne bardzo fajne bukiety róż. Odnowiony, troszeczkę odświeżony, a przy tym nowy wzór z hederką, z bluszczem. Co tu dalej mamy? Mamy, aha, jeszcze jedna Wielkanoc, proszę uprzejmie też. Malowany, bardzo fajny <clears throat> wielkanocny wzór. Tu też jest fajny, o, te dwa myślę, że też będą się cieszyły powodzeniem, bo są naprawdę bardzo fajne. To na białym, to na lnianym. To ma z drugiej strony, to samo ma z drugiej strony. No, kurczaczki, jedna z niewielu wielkanocnych serwetek. Przeurocze, po prostu przeurocze ptaszęta. Też będą się cieszyły powodzeniem. Co my tu jeszcze mamy? Aha, piękny zestaw kafelków. Ła, ale by było, katastrofa. Chyba muszę wsiąść do środka tego kufra, żeby się nie przewracał. Piękny zestaw kafelków portugalskich, marokańskich. Ten granat bardzo, bardzo, bardzo mi pasuje. Z granatów jeszcze doszedł, to jest znany wzór, ale na tym kolorze go jeszcze nie było. To jest granat holenderski. Namawiam domy weselne, bo ten kolor cieszy się naprawdę, w zeszłym roku, w tym roku, co ja gadam, w tym roku jeszcze się rok nie skończył, cieszył się popularnością. No i cóż, dwie przepiękne lawendki, chociaż mi bardziej przypada do gustu ta okrągła. Jest fajnie, dużo się dzieje. No tutaj gałązki po prostu. No i muszę powiedzieć, że tutaj piękny strzał. To również i do lepienia, ale przede wszystkim na stół. Bardzo piękna, delikatna serwetusia wyprodukowana przez Villeroy & Boch. Pewnie w sklepach firmowych będzie gdzieś w okolicy Wielkanocy. U mnie jest już dostępna teraz. Te serwetki już są dostępne w sklepie stacjonarnym. Zapraszam serdecznie do sklepu stacjonarnego na Saską Kępę. Systematycznie będziemy je wrzucać, mam nadzieję, że w niedługim czasie na stronę. No i cóż, zapraszam, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w sklepie, widzimy się w zamówieniach. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.